Dzisiaj wyjątkowo nie będę zapraszał na występ zespołu pieśni i tańca Kurpie Zielone, natomiast zapraszam serdecznie do oglądania i do aktywnego udziału naszego cyklu Piksele. Będzie to czwarty odcinek już tego cyklu. Rozpoczęliśmy go w tym roku, w lutym, z okazji Dnia Antropologii Kulturowej, Etnologii i było to spotkanie dotyczące różnie rozumianej kultury, zjawisk kulturowych. Nosiło tytuł Wszyscy jesteśmy zanurzeni w kulturze. Kolejne odcinki dotyczyły muzyki, tańca. Ten odcinek czwarty, który będzie dwudziestego piątego, dwudziestego piątego listopada, będzie dotyczył rękodzieła jako zjawiska kulturowego. Nazywa się będzie Więc chodź, wyhaftuj mój świat, Handmade po podlasku. Będziemy poruszać kwestie dotyczące zarówno rękodzieła tradycyjnego oraz tego, jak dzisiaj rękodzieło jest rozumiane niekoniecznie jako sięganie do tradycji, natomiast jako pewne działanie, które wykonujemy codziennie, czyli jakby twórcze praktyki codzienności. Czy to jest sposób na wyrażenie siebie, swojej tożsamości lokalnej, swojej tożsamości artystycznej, czy jest to uwarunkowane płciowo, czy to tylko jest na przykład haftowanie, jest, jest czymś, co wykonują tylko kobiety stereotypowo, czy może właśnie teraz nie. Poruszymy te kwestie na naszym spotkaniu, będziemy zapraszać również do aktywnej dyskusji, a gośćmi będą Krystyna Kunicka z naszego S P I K u, Agnieszka Jakubicz z P I K u, która również jest właścicielką marki Zafolkowana, oraz pani doktor Ewa Kępa z Uniwersytetu w Białymstoku, który jest partnerem naszego cyklu i zawsze podczas naszych spotkań jest, są przedstawiciele właśnie uniwersytetu, przedstawiciele kultury oraz działacze kulturalni i kulturowi. Spotkanie odbywać się będzie w Spotkach, będzie to transmisja na żywo, więc zapraszamy do oglądania oraz do zadawania pytań, bo też na koniec zazwyczaj prosimy e, widzów oraz uczestników do tego, żeby zadawali pytania lub e, poruszali kwestie, czy odnosi, odnosili się do tego, co było poruszone podczas tego spotkania właśnie na żywo.